Czy możliwe jest, że pod naszymi stopami istnieje zapomniany świat? Skrywane podziemne miasta, których początki giną w mrokach dziejów? Kto je zbudował, kiedy i przede wszystkim dlaczego? W tym filmie odkryjesz mroczne sekrety podziemnych metropolii, takich jak Derinkuyu w Turcji, tajemnicze tunele pod Ameryką Południową, czy wejścia ukryte w górach Tybetu. Poznasz teorie o pradawnych cywilizacjach, które zniknęły pod ziemią, uciekając przed globalną katastrofą, a także związki tych miejsc z obcą technologią, mitami o Agarcie i ukrytej historii ludzkości. Jeśli obejrzysz ten film do końca, już nigdy nie spojrzysz pod nogi tak samo. Ukryte pod warstwami ziemi i zapomnienia, podziemne miasta są świadectwem niesamowitych umiejętności dawnych cywilizacji. Jednym z najbardziej fascynujących przykładów jest Derinkuyu, kompleks wykuty w miękkim wulkanicznym tufie Anatolii, w sercu dzisiejszej Turcji. Rozciąga się na 8 poziomów w dół, mogąc pomieścić nawet 20 tysięcy ludzi wraz z ich dobytkiem, zapasami wody, jedzeniem i zwierzętami. W korytarzach znajdowano kuchnie, kaplice, winiarnie, a nawet szkoły. Wszystko to pod ziemią, zabezpieczone ciężkimi, kamiennymi drzwiami, które mogły zostać przesunięte od środka, by zablokować dostęp niepowołanym. Czy była to forma obrony? A może ludzie ci chronili się nie przed najeźdźcami, lecz przed zagrożeniem, które spadło z nieba? Teorie mówią o wojnach bogów, o globalnych kataklizmach, które wymusiły zejście do podziemi. Ale Derinkuyu to dopiero początek. W Andach, pod płaskowyżem Nazca, odnaleziono tajemnicze systemy kanałów i tuneli. Niektóre z nich ciągną się dziesiątki kilometrów. W Indiach mówi się o podziemnych korytarzach prowadzących do świętych miast i starożytnych bibliotek. W Tybecie o ukrytym wejściu do Agarthy, mitycznej krainy zamieszkanej przez istoty o nadludzkiej inteligencji i technologii. Wszystko to zdaje się wskazywać, że idea życia pod powierzchnią Ziemi była czymś więcej niż tylko legendą. Pojawiają się też ślady w kronikach i mitologiach. Mówi się, że po wielkim kataklizmie starożytne ludy, Lemurianie, Atlantydzi czy potomkowie Anunnakich schronili się pod ziemią, gdzie stworzyli własne, zamknięte cywilizacje.
Niektórzy badacze sugerują, że część tych struktur była nie tyle dziełem ludzi, co obcych cywilizacji, które obserwowały rozwój ludzkości z ukrycia. Świadczą o tym liczne relacje o dziwnych dźwiękach dochodzących z podziemi, światłach widzianych w jaskiniach czy niewyjaśnionych zniknięciach ekspedycji eksploracyjnych. Tunele te mogły służyć jako szlaki komunikacyjne między starożytnymi ośrodkami władzy. Podziemna siatka tuneli łącząca różne kontynenty brzmi jak science fiction, ale w niektórych miejscach, od Ameryki Południowej po Europę, natrafiono na zgodności w strukturze i budowie tych przejść. Niektóre źródła mówią też o podziemnych bibliotekach, w których przechowywano zakazaną wiedzę, taką, która mogła zmienić bieg historii. Niewykluczone, że w najbliższych latach dzięki technologii LIDAR i głębokim skanom radarowym odkryjemy jeszcze więcej. Wiele wskazuje na to, że to, co wiemy dziś, to zaledwie wierzchołek góry lodowej. Prawda może wciąż spoczywać głęboko, dosłownie i w przenośni. Jeśli ten temat Cię fascynuje, to zachęcam do obejrzenia mojego kolejnego materiału, w którym rozwikłamy zagadkę, czy starożytni używali energii elektrycznej. Koniecznie zostań z nami i zasubskrybuj nasz kanał Ukryta Prawda Starożytności, by nie przegapić kolejnych odkryć.